Witajcie, moi drodzy. No, powiem wam szczerze, że dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. My, znaczy się, tę całą starą robotę zrobimy, czyli puścimy tylko to główne nagranie z działaniem, ale ja będę też dzisiaj troszeczkę inaczej robił. Te warsztaty, które były, ukazały mi pewne takie, może nie tyle nowe perspektywy, co inną strukturę, dzięki której możemy jeszcze z niższego poziomu tutaj działać. Dlatego pokazała się też obecność prawdziwego życia w komórkach. Ona jest ważna. Nie mówimy tutaj o żywotności, tylko o autentycznym życiu. Ludzie ogólnie zaczynają już umierać powolutku, kiedy mają 40% życia w sobie. Jeśli nie ma chorób, tylko coś się takiego stało, jakiś wypadek, inne rzeczy, to to życie przy 40%, no nie, 40% życia nie doprowadzi do śmierci, ale jeśli są choroby, to już jest schodzenie. No nie? Taka jest prawda. Średnio osoby, jak się leczą, to mają od 10 do 50% życia. Oczywiście bierzemy tu pod uwagę szpitale, bierzemy też depresję, która ścina to życie z poziomu energetycznego. To wszystko sprawia, że można działać, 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 a mimo wszystko te efekty podtrzymują tylko stan zdrowia lub czasami tylko troszeczkę poprawiają. No nie? Tak jest z wieloma osobami. Kiedy mamy dojście do większej dawki życia, wtedy możemy lepiej działać. Problem w tym, i to właśnie testowałem też na was, na tym uzdrawianiu o 17 dodatkowym, co żeśmy się spotykali, i się okazało, że gdy chodzi o życie i tak dalej, to to wasze spotykanie się ze mną, nie wiem, albo nie wierzyliście, albo się tak nie przykładaliście, ale z tego, co miało dać 90%, dało tylko 30%. Natomiast jak ja rano, i to już wypraktykowałem, tak jak ja rano wstaję i uruchamiam wszystko, wieczorem się kładę i to jest takie ogólne czyszczenie i uruchamiam, bo w ciągu dnia przecież były zaburzenia i do tego powtórzę to działanie, no wtedy to tam trwa dosłownie 10 sekund, chyba że są jakieś zaburzenia w przestrzeni, czy też we mnie, bo to różnie jest, no to troszeczkę dłużej. To wtedy, moi drodzy, już można było odtworzyć was działanie 90 do 100%, no nie, czyli tę ciągłość dać. No i tak będę robił, czyli dopóki nie będę mógł jednym działaniem naprawdę cudów zdziałać, to przez tych po działaniu naszym przez kolejnych 6 dni, tak jak ja rano siebie całą przestrzeń odzyskuję, jak to my kiedyś mówiliśmy, rozpromieniowywuję, ale to jest bardziej skomplikowane zagadnienie, a wieczorem, bo za dnia też się mnóstwo rzeczy gromadziło, też rozpromieniowuje, to tak dołączam to działanie. Także te ostatnie 2 dni powinniście poczuć jako coś takiego silniejszego, jakby tak życie mocniej wracało. No i tak to będę robił. Dzięki temu będą lepsze efekty, a to mnie interesuje. Dojść do maksa, przynajmniej mojego maksa. Wtedy powiem wam, że to jest szczyt moich możliwości i tyle, ale nie, to jeszcze nie to. To co, moi drodzy, zaczynamy. Witam serdecznie wszystkich obecnych. Nazywam się Zbigniew Jan Popko. Jestem po to, by pomóc wam odzyskać zdrowie, osobistą godność, człowieczą wielkość i wpływ na życie. Jestem uzdrowicielem duchowym, mistrzem bioenergoterapii, autentycznym szamanem i jasnowidzem i to szamaństwo i jasnowictwo niedługo będzie dostępne prostą, starożytną, nazwijmy to, techniką w Rusinowicach. Medytacja programowa, medytacja transcendentalna, medytacja transmisyjna, koncentracja, afirmacja, kontemplacja. To wszystko jest tutaj zawarte w takim jednym ciekawym stanie. To, w co my wchodzimy, jest zgrupowane. Co to znaczy? Jak jesteśmy w lesie, to słyszymy śpiew ptaków, ale nie zdajemy sobie sprawy z tego do końca, ile tych ptaków, ile tych gatunków jest. Z reguły, choć o tym nie wiemy, słyszymy powiedzmy sobie od 3 do 5 ptaków. No nie? To gdybyśmy tak ujęli, to gdy leci uzdrawianie, to z reguły są jakieś takie 3 struktury włączone. No nie? Tutaj dzięki temu, co ja robię, tych ptaków, tych struktur, powiedzmy sobie tak umownie w odniesieniu do tych ptaków, jest nie 3, 5, tylko 20. Dlatego jest to pełniejsze i dlatego gdzie indziej nie idzie takiego efektu uzyskać. Zdrowie, szczęście, rodzina, sukces to jest to. Zasady uczestnictwa w naszym spotkaniu, żebyście najwięcej z tego skorzystali, czyli wynieśli, są omówione w tych dwóch wideoblogach. Proszę też nie zapominać, że spotykamy się po to, by zwiększyć szansę na wyzdrowienie, by wesprzeć medycynę działaniem duchowym, by połączyć duchową mądrość i moc z inteligencją i potencjałem ludzkich dokonań. Wspólnym wysiłkiem osiągniemy więcej. Przelatuje to wszystko, Agatka jest, o to tutaj żeśmy też mieli, to się tam rozwija, niedługo to potężnie ruszy, ale to jeszcze muszę z takimi większymi grupami osób to wszystko testować. No, jeszcze niektóre rzeczy dojdą. Dobrze, moi drodzy, wchodzimy w działanie, tu odsłuchujemy, ja robię to po swojemu i powinno też być u was, właściwie czy od razu? Od razu to 10%, ale do kilku godzin powinniście czuć, jeśli nie ma w was tego życia, wyraźne takie odczucie żywotności. Kiedy jest życie, depresja znacznie się zmniejsza, stres zaczyna zanikać, chęci pojawiają się do zabawy, do tego, do tamtego, jest zupełnie inaczej.
I to będziecie już odczuwać. Działam bowiem w większym paśmie. Tak jak wtedy można było was objąć od 0 do 8 wymiaru, co i tak jest ewenementem, no nie? Dzisiaj to tutaj jest do wymiaru 13, jeśli chodzi o was, a więc wchodzimy nawet w pasma tworzeniowe. Dobrze, moi drodzy, co ja tam będę przynudzał? Przygotować się do startu. Butelki z wodą pewnie są. Pamiętajmy, 1,5 litra brutto na osobę. Jak będzie więcej, to to po prostu nie zadziała. Tam do 150 ml to tam jeszcze to tak samo chwyta, ale później nagle to maleje. Tak? No po prostu. To co, moi drodzy, zaczynamy. Osoby, które na kogoś wykupiły, za chwilę, gdzieś po 30 sekundach nagrania, będą proszone o to, by te osoby ujrzeć. Pamiętajmy, że trzeba je ujrzeć w doskonałym zdrowiu, a nie leżące na przykład na szpitalnym łóżku albo cierpiące w domu. O, takie widzimy i chcemy, żeby były zdrowe. Nie, wymazać ten obraz. Widzimy je już zdrowe, które tańczą i wam dziękują za wstawiennictwo. Bo tylko ten obraz was będzie kodowany. Moi drodzy, zaczynamy. Zamknijcie oczy i pozwólcie się unieść ku niebu. Niech wszystko, co nas wspiera, ustawi was na firliwi i nad życiem panujący. Oddychajcie równo i spokojnie. W ciszy i natchnieniu czekajcie na cud ponownych narodzin. Duchowe światełko wypełnia wasze życie, wasze domy, całą waszą egzystencję. Światełko koduje się także waszej przeszłości i przyszłości, a wszystko po to, by usunąć z waszej podświadomości ból nieprzepracowanych spraw, a w przyszłości po to, by nadać jej niebywałą klarowność, taką twórczą przejrzystość, dzięki której będziecie mogli ją kształtować dużo łatwiej niż dotychczas. Teraz proszę osoby, które wykupiły działania na swoich bliskich, by ujrzały ich w tej chwili okiem swojej wyobraźni i wypowiedziały ich imiona na głos lub po cichu. Wtedy to dopiero za waszym przyzwoleniem zostanie stworzone połączenie między nimi a mną, jak i między nami wszystkimi tu dziś zebranymi, a światem duchowym. Ujrzyjcie teraz wodę w pojemnikach. Zechcijcie, by została ona przekodowana, by dotknięcie jej przez Ducha Świętego przyniosło wam zdrowie, szczęście i równowagę energetyczną, harmonię, bez której nie sposób poprawnie się w życiu odnaleźć.
Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko przygotowuje się do przemiany. Zauważcie, jak przy każdym wdechu wasze odprężone ciała wpływa niekończąca się fala energii, jak wypełnia stopy, jak burzy się i wznosi ku górze, jak podchodzi do łydek, do kolan, jak wlewa się w uda i nimi pnie aż do bioder, jak wzbiera, kipi i rozlewa się po całym brzuchu i dole klatki piersiowej, jak zalewa płuca, jak przedostaje się do barków i nimi kaskadą energetycznych strumieni spada ramionami wprost do dłoni. Druga jej fala wpływa do szyi i do głowy. Światła jest coraz więcej i więcej. Zalewa ono oczy i mózg. W końcu dociera do szczytu głowy i wnika w struktury energetyczne, uspokajając umysł, emocje i myślenie. Jesteście teraz przepełnieni ożywczą energią. Jest jej dużo, bardzo dużo. Możecie nią dysponować do woli, bo raz wypełnionego rezerwuaru nie sposób wyczerpać. Jego zasoby będą stale odnawiane. Pozwólcie na to, by cząsteczki, z których są zbudowane wasze ciała, te fizyczne i energetyczne, by te cząsteczki mogły się rozproszyć i unieść ku matrycy tworzenia. Tam na powrót zostaną obdarzone boskim zaufaniem i przeprojektowane tak, by nadać waszym ciałom i waszemu życiu nowy blask. Oddychajcie równo i spokojnie. Wszystko się rozprasza. Duchowe światełko przenika wszystkie wasze cząstki. Przenika także całą waszą egzystencjalną przestrzeń. Wszystko zostaje w niej oczyszczone i naprawione. Usuwane są także żyły wodne i wszelkie inne geofizyczne deformacje. Wymazywane są nawiedzenia i podobne im nieprawidłowości. Znikają z waszego życia niekorzystne zapisy ludzkich obecności, te życzenia i projekty, które miały wam przynieść przegraną, ból i niewolę. Wszystko się prostuje, wszystko zaczyna się wreszcie układać.
Oddychajcie równo i spokojnie. Kto chce, może otworzyć oczy i wstać. Wszystko zostało już zrobione. Tak, moi drodzy, możemy otworzyć oczy. Wszystko bardzo ładnie poszło, ale ja muszę sprawdzić, czy we wszystkich pasmach. I teraz sprawdźmy tak. Wszystkie pasma są zaliczone. Sprawdźmy tak. Średnia żywotność osób, nie żywotność, przepraszam, poziom życia. To jest to życie biologiczne, fizyczne, no wpływa na psychikę, na umysł, na odczucie możliwości, na odwagę, na całość. No nie? Średnie to jest tak od 30 do 60%. 60% to też nie jest taka rewelacja, ale mówi o tym, że jakoś tam sobie radzimy, no ale jednak widać tę słabość w pokonywaniu tych progów. Więc dzisiaj, moi drodzy, podskoczy wam to wszystko w zależności od tego, kto gdzie był, do 50-80% i to powinno już być dzisiaj do kilku godzin. Więc poczujecie się niesamowicie, to jest najważniejsze. Oznacza to, że są pewne nowe, uaktywniane ustawienia właśnie w psychice. Tam jest i struktura ruchu, tam jest i wpływ na ciało egzystencjalne. I nie mówimy tu o piątym wymiarze, gdzie są procesy psychiczne, bo niższe ja to jest do piątego wymiaru, tylko mówimy o psychice. Połączenie z psychiką tutaj ma teraz już każdy z was i to aktywne, a więc będzie łatwiej. To jest większa siła, która wam pomoże się odnaleźć. Po prostu jest lepiej i będzie już lepiej, nie tylko w aspekcie zdrowotnym. Także się cieszę bardzo, że udało mi się to tak was scalić po całości, bo to jest tak, jakbyście wzięli zastrzyk adrenaliny i to będziecie czuć. Takich procesów, no bo wiele czynników się na to składa, to tak od 5 do 9% was praktycznie nie odczuje. A jeśli chodzi o uzdrawianie, nie objęło ono dzisiaj 5% z was. Czemu? Dlatego, że niektórzy nie wierzą, niektórzy stoją po ciemnej stronie życia, czyli w ciemnym lustrze rzeczywistości się znajdują, nie ma w nich żadnej cząstki światła zrodzeniowego i wtedy nie można do nich dotrzeć. Tam są cząstki energii przeciwnej. A reszta, no to jest moja niemożliwość, nie daje rady i już. No ale 5% to nie jest tak dużo. Natomiast ja i tak zawsze proponuję, żeby mimo wszystko spróbować tam z 3 razy. Bioenergoterapeuci standardowo podpowiadają, żeby 6 razy spróbować, aby się przekonać, czy to już ruszyło, czy coś się zwaliło, coś się ugruntowało, na czym się już dalej ślizgamy. No nie, ja mówię o 3 razach, to wtedy z tych 5% osób mogą zostać tylko 2% z tych, do których się nie dotarło A to i tak jest dobrze. Także, moi drodzy, ważne, że życie się zmienia, że podejście do świata się zmienia, no i to podstawowe zdrowie. I tutaj życzę Wam jak najlepiej. Pamiętajcie, żeby kontrolować to wszystko u lekarza. My to wszystko wzmacniamy. Jak się leczycie, to góra tak ustawia działanie, aby pod to się podpiąć. Czasami jest tak, że lekarz no, w czym się myli. Każdy się myli, nie ma osób nieomylnych, to góra nawet do tej pomyłki tak ustawia uzdrawianie, takie idą energie, żeby tę pomyłkę, ten nie ten lek czy coś, bo nie zawsze te same leki tak samo u każdej osoby działają. To tak to ustawia, żeby to jeszcze wykorzystać. No powiem wam, to jak ja to widziałem od strony energetycznej, jak to się dzieje, to ja nie wierzyłem. Po prostu, że to jest możliwe. Ale wykorzystają wszystko, żeby po prostu tak się działo. Także moi drodzy, jeśli już, to do następnego spotkania. No i oczywiście życzę sobie i wam, żebyście już byli znacznie zdrowsi.